Hello my scrappers, witam was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Pozdrawiam was serdecznie, życzę miłego oglądania. I co, lecimy z temacikiem. A dziś korujemy troszeczkę różnorakie przewody miedziane, czyli skurujemy. Jedziemy z temacikiem. Dzisiaj będę pokazywał, jak koruję, a ci, co oglądają kanał, różne to widzą, ale chcę pokazać. No i sobie korujemy i jedziemy z temacikiem. Tak się zastanawiam, bo nad jednym tym, że przecież pra praktycznie jak człowiek e, jest, ma prawo jazdy, czy ma samochód, to jest w stanie e, nawet na wszystkim zarobić, bo przecież po prostu jak, tak ja myślę, mając taki samochód jakiś dostawczy, mając prawo jazdy na przykład, już nie mówię, nie, nie mając prawo jazdy na przykład, miałem takiegoś małego busika, taki mały coś, żeby nawet mniejszy samochód, nawet taki Passat z tą, Passat ten taki z tą dupką długą, wiecie o co chodzi, nie wiem jak to się nazywają te Passaty, to z tyłu jak złoży się, to taki też jakby mały dostawczy. To człowiek jest w stanie przy takim samochodem y, przewieźć wszystko, bo moi znajomi też właśnie przewoził to, nawet przewoził meble y, i inne rzeczy złożone, ale przewoził po sam sufit. Więc człowiek jest w stanie nawet y, przeżyć, y, żyć z rozbiórek, z, ze złomów, metalów, czy rozbiórek przerabiania każdej grama, każdego grama miedzi, bo jest tego przeżyć. Tylko po prostu tak jakby człowiek miał jakoś tam, wiecie, samochód, prawo jazdy i by regularnie wszystko zbierał, każdy gram złomu, metali kolorowych, wszystkiego, co się da spieniężyć, a wiadomo, że można i sprzedać, rozebrać i sprzedać na internecie niektóre rzeczy, to jest w stanie ładną sumkę pieniędzy wyciągnąć, tak ja myślę. I to moje myślenie jest akurat ok, bo wiem, że jest w stanie po prostu, a są na ogłoszeniach różne, że oddam to, oddam tamto, elektrośmieci nie roz...
No i jest w stanie... Aha, bo tu jest ten podwójny, dobra, to jest taki dziwny ten kabel, tego to jest akurat nie da się ciężko. To jest w stanie, w stanie, tak mi się wydaje, jest w stanie y, zarobić sobie, ale to jest moje zdanie. Jakby znalazł, rozebrał dziennie dwa kilogramy miedzi, różne raki z różnych sprzętów, to jest w stanie ładną sumkę w miesiącu zarobić. Mhm. I to, i to, i to nie małą. Z samej takich kolorów metali, nie? A nie licząc tam jakby dziennie nawet za sto złotych złomu. No wiadomo, że to koszt trzeba liczyć. Że to... Ale to jest takie moje zdanie, mniejsza z tym. Ja tam się cieszę z każdego grama miedzi rozebranego, mosiądzu, złomu, puszek, innych metali. Nie mam może tego tysiące ton ani kilogramów dużo, ale się cieszę, że mogę to nagrywać. Ale to moje zdanie. Ja to się cieszę, że mogę rozebrać miedź, mosiądz, różne metale. To mi tak sprawia przyjemność. No i wiadomo, że, że o, troszeczkę gramików już nie, dzisiaj, dzisiaj w ogóle praktycznie tak sobie odpuściłem troszeczkę. Jest taki dzień, że wiecie. Mm, ja to lubię sobie dłubać. Tak, dzisiaj akurat odpuściłem taki, mam dzień jakiś, nie wiem, może ta pogoda. <laughs> A nie, tak jest. Nic na siłę. Osiem, osiem. Kurcz. Ojejku. Mówię wam, to tak jest. Tak dzisiaj troszeczkę odcinek chyba ględzący, ale to nie jest. Nie zawsze musi być kolorowo. Hm. No niektóre są takie, o, widzicie jak ładnie? Ciach. Teraz widzicie, ja tam wszystkie miedziuszka rozbieram, przerabiam. Ja tam się cieszę z każdego grama, jak mówiłem.
Mogę się nagrywać, pokazywać. Kto chce, to ogląda, kto nie chce, to nie ogląda. Więc luzik. <laughs> To lubię się pokazywać. Może moje nie, filmy nie są nic wnoszące, bo to wiadomo, że jedno i to samo, to wiadomo, nie dziwię się, że troszeczkę wszystko mniej osób już ogląda. Ale to nic. Ja zawsze mówię, jak będzie oglądało dwóch, trzech, pięciu, tak będę, dopóki będę miał ochotę i te to siły, to będę nagrywał. Nawet dla pięciu. O, i już. I tak sobie widzicie, koruje każdy gramik miedziuszki. Wiadomo, że to nie są. Inaczej to się rozbiera, jak są kable jak palec <laughs> miedziany, czy jakieś tam silniki z miedzią niż... Ale ja nie, ja nie. Ja się cieszę, że mogę to rozebrać. Gramy robią kilogramy i to nieraz się przekonałem, że... O, i tak sobie widzicie, przychodzę i sobie grzebię. Dzisiaj jak taki mówię dzień miałem, taki jakiś mniej chyba weny na rozbiórkę, ale to nic, to tak zawsze jest. Mhm, troszkę za mocno. Ciut muszę podkręcić. Zobaczymy, bo nie mocno to też takie trochę mieli. Jak tak to je troszeczkę mieli, wiecie. O, nieraz tak się... O, takie się wióry robią. Nieraz się dobrze idzie, zależy też od otuliny. No. O, wszystko się, wszystko się przerobi. No wiadomo, że to jest trudniejsze takie obieranie takich drobiazgów, bo inaczej się obiera kabelki ciut grubsze. Ale ja tak się cieszę z każdego przewodu, każdego metalu, z każdego złomiku. Aha, kurczę, miałem to inaczej zrobić. Sorry. Hmm, hmm, hmm.
O, widzicie? Już można ciach. Nie jest tego dużo, ale ja z każdego gramu się... Dobra, nie będziemy przedłużać, bo to już dziewięć minut nudnego filmu. Pozdrawiam was serdecznie. Do następnego, koleżanko i kolego z filmu nudnego. Trzymajcie się, kochani.